Kochane dzieci, jestem waszą matką i przyszłam z nieba, by wam pomóc. Słuchajcie mnie. Proszę was, żebyście byli wierni memu Synowi Jezusowi oraz prawdziwemu magisterium Jego Kościoła. Żyjecie w czasie wielkich ucisków duchowych. Zdążacie ku czasom, w których chaos będzie wszędzie. Wielu straci prawdziwą wiarę i ból będzie wielki dla sprawiedliwych. Zginajcie swe kolana na modlitwie. Jedynie ci, którzy się modlą, udźwigną ciężar prób, które są już w drodze. Znam wasze potrzeby i będę modlić się za was do mojego Jezusa. Naprzód, bez lęku. Ten, kto jest z Panem, zwycięży. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.